Przetarg jakiś zachodni kapitalista wziął pieniądze, tak jak było w przeszłości. Wyjechał, a nie wypłacił wielu ludziom pieniędzy podwykonawcom, gdzie firmy padały jak muchy. Ostatnio się to przełamało, między innymi odwróconym ładem. I rolnicy, jako Solidarność Robotnicza, Solidarność Rolnicza, też żeśmy się o to upominali. I to naprowadza przemysł również rolniczy, jak i gospodarczy. To jest przyszłość. I takiego patrzenia chcemy, żebyście to widzieli i wtedy nie będzie takich pytań. Ale naprawdę nie mam do ciebie żalu.
Pan tutaj mówi o Bogu i o tym wszystkim, ja też jestem osobą wierzącą, ale wie pan, że chleb to jest święte. I dlaczego na przykład jak jechali wagony z żytem, z zbożem i były wysypane przez polskich rolników, więc wie pan sam, jak pan jest związany ze zbożem, jak to jest ciężko zdobywać to wszystko i to jest chleb, to jest święty i wysypano jest na ziemię. Dlaczego to jest robione? Powie mi pan.
Oczywiście powiem. Pytanie, odpowiedź jest bardzo prosta. Solidarność rolników indywidualnych nie wysypała tego zboża, tylko prowokatorzy. Z napadnięcia proszę dać mi nazwiska tych ludzi, którzy wysypali to zboże. To oni dają się zwieść, żeby pokazać, że rolnik jest tumanem, że nie ma szacunku dla chleba. Myśmy nie wysypali. A w Medyce, jak byłem na granicy 9.9, to proszę Państwa, jak skierowane media i zdjęcia żeśmy robili, to chwytak fajnie nabierał z auta i rzucał na wagon, żeby pokazać, że tu od polskiego rolnika kukurydza jest ładowana na wagon. A jak żeśmy odwrócili, to momentalnie jakoś się to przegięło i na wagonie chwytak brał kukurydzę i wrzucał na samochód, żeby wywieźć kukurydzę do polskiego magazynu. I do dziś dnia mamy te same przekręty. I ktoś myśli, że rolnik jest głupi. Dlatego tak to wygląda. Nie wiem, czy tym gościom niektórym puściły nerwy, czy już nie wytrzymali tego, patrząc, widząc ten obraz oszustwa i brak reakcji, to wysypali jakąś tam ilość, ale z tego co wiemy, nie znamy nazwisk, próbujemy to ustalić i to byli prowokanci po prostu przez polski rząd, po prostu prowokanci podstawieni przez polski rząd, żeby pokazać, że polski rolnik drwi z produkcji, że drwi z tego, co ma na wagonach, bo my
No podstawieni są, tutaj stoją. Podstawiony jest.
Kurwa jest Ukraińcy.
blokujemy, chcieliśmy nawet tory przyspawać, jak żeśmy chcieli wejść na bocznicę i stanąć na torach, to nas, jakby pan widział, jakie sztaby policji momentalnie podjechały, bo tam nie
Prowokator, tak. No tu się grupka zebrała.
To z jakiej racji oni mają tego, mają uprawnienia
mieliśmy zgłoszenia, a myśmy chcieli tylko wejść na bocznicę i to zobaczyć na własne oczy.
Oni są opłacani osobno.
Przeczytać, co jest na kartce na wagonie.
Nie wiem, kto ich tu przysłał.
Sprawdzić. Nie
Platforma?
To ja będę miał teraz przejebane.
pozwolono nam. Dlatego później doszło do blokad bocznic Ponieważ ktoś drwił z polskiego rolnika.
Bo ja tam muszę żebyś załatwił
Poblokowali bocznicę, a natomiast wtedy, kiedy wysypano, przyjechało, nikt o tym nie wiedział. Nie organizatorzy na granicy wysypali zboże. A natomiast prowokacja się pojawiła. Proszę pana, proszę szukać prawdy, może dojdziecie, a ja naprawdę chylę czoła, że się uda to ustalić.
Wpuścili na górę. Dlatego dobrze, że może wreszcie zrozumieją, o co im chodzi. Ale może właśnie ten debil, przepraszam, ten gościu zrozumie.
Liczę na dochodzeniowych dziennikarzy, że dojdą tego, żeby to dokładnie zdemaskować.
Nie zrozumiem, to jest grupka zorganizowana.
Bo to jest próba właśnie zepsucia naszego dobrego imienia i pokazać, że my jesteśmy naiwni i niepoważnie podchodzimy do sprawy.
Niech pan zdejmie ten sweterek. Flaga niemiecka to tak.
To jest z DDR-u, panie.
My mamy rację stanu. Zdrowy Polak, zdrowy duch. Każdego Polaka chcemy zdrowo żywić, dlatego też jest jedno, walczymy o suwerenną ojczyznę,
Widzi pan tą grupkę? No.
Kupiłem, kurwa, za 2 złote, pamiętam, kurwa, bo mnie nie stać na
broniąc ojcowizny, bronimy ojczyzny, swojego bytu i wielu innych.
Panu bo kurwa w hucie pracowałem 3 dni, do szkoły chodziłem 3 dni, my pracowali.
A natomiast jeżeli jacyś ludzie, nie jesteśmy rasistami i wszystkich możemy przyjąć w swoim kraju, ale tych, którzy akceptują nasze tradycje, nasze wartości, przychodzą, to po prostu żyją tak, jak my żyjemy, a nie to, że oni narzucą nam swój byt albo będą rozrabiać i będą gwałcić nasze kobiety, a my będziemy się czuli zagrożeni.
Chodziłem do szkoły, obrałem kurwa 3 miliony w hucie, zamknął mnie. Musiałem sobie własności wypuścić, żeby mnie kurwa nie zabili na zgody. Trzymali mnie na wolnościowym szpitalu, później mnie kurwa zamknął. I dzisiaj, proszę pana, ja nie mam ani ręki swojej, ani nic, bo mnie tak kurwa goni. Bo mnie nawet teraz zabiją i tam pewno mnie teraz zabiją jeszcze socjalne przez to, że
Nie! Mamy pokój w kraju, wolność i żyjemy tak, jak my uważamy, żeby każdy był bezpieczny przyjeżdżający do naszego kraju.
do kraju kurwa życie.
I takie dobre imię ma iść w świat.
Kurwa, patrzcie, nie zauważyłem.
A nie to, że próbuje się nam na siłę tutaj narzucić. Jak sobie zaprosili, niech sobie z nimi dają radę, niech ich scywilizują, a scywilizowanych dopiero nam
Tylko polski interes narodowy.
Czy ja miałem kurwa powiedzieć?
przekażą. A nie to, że nam wrzucą na siłę, ściągnęli do siebie, teraz pokoju, a my mamy ponosić pieniądze. A jak nie, to płacić od każdego 2000 euro. Czy to jest sprawiedliwe? Proszę patrzeć realnie na tę sytuację. Dlatego protestujemy, dlatego tu jesteśmy, żeby się przebić z tą informacją. No, 22 tysiące.
Ja się zwrócę do pana. Nie jesteśmy przeciwko Ukrainie.
Co to
Osobiście mam synową z Ukrainy.
za naszywka? Jakaś organizacja?
Jest bardzo mądrą dziewczyną.
To jest partia oficjalna.
To, że tak pan mówi, że
Rodacy Kamraci.
Tak?
Nie słyszał pan?
dlaczego protestujemy na granicy
Nie?
Nie, nie miałem
ukraińskiej,
Słyszał pan, słyszał.
okazji.
to był błąd rolników.
Rodacy Kamraci?
Bo ja uważam,
Tak jest, jest taka partia.
Czym jesteście?
że powinniśmy blokować wszystkie granice, przejścia graniczne.
Proszę?
I ja to już wcześniej zaznaczałam, być może
Kto tam jest jakimś...
Wszystko jest w internecie.
pana tutaj nie było, ale tak mówiłam, że najwięcej towaru idzie z Rosji.
Jak ktoś chce, to znajdzie. To naprawdę nie jest ukryte.
Przez Kazachstan.
To nie jest ukryte.
Bo tak jak
Każdy ma do
Okej,
mówiłam,
tego dostęp.
dobrze.
7000% wzrósł eksport z Kazachstanu do Polski. A to, że pan teraz mówi, że tu tyle ciągników stoi, Z fundacji, które my dostali. Proszę pana, te wszystkie ciągniki to są na kredyty, które my teraz musimy spłacać. Które nie mamy możliwości teraz sprzedania produktów rolnych, bo sieciówki nas zablokowały, bo nie chcą kupować od polskiego rolnika warzyw, ani zboża nie chcą kupować, nikt nie chce kupować. Po co to jest wszystko? Jak pan myśli? Biznes. Właśnie. To jest wielki korporacyjny biznes. Po to, żeby zlikwidować produkcję rolną w całej Unii Europejskiej, która zawiera naprawdę bardzo mało środków chemicznych. Państwo słyszeli o truskawkach zarażonych z wirusem, bardzo groźnym wirusem, które były sprowadzone z zagranicy. A jakie są inne warzywa, które one idą 3 tygodnie, jakimi konserwantami muszą być zabezpieczone? To, co my spożywamy? Do czego to wszystko dochodzi? Powiem Państwu dlaczego. Niemiecka gospodarka w tej chwili tonie. Chcą odbudować niemiecką gospodarkę, bo tak naprawdę to wszystko będą zarabiać Niemcy. Bo ja tak słyszałam, że u nas CPK się nie będzie budować, ale powiem panu, że ja się dowiedziałam, że blisko granicy na Ukrainie ma być podobne CPK, ma być bezkolizyjny tor z Ukrainy i ma być wszystko ściągane. A tak naprawdę to, proszę pana, my importujemy, to znaczy nie my, tylko rząd polski importuje, kupuje warzywa, owoce od oligarchów,
Jest pan rolnikiem? Nie. A pan?
Nie, nie, nie.
nie od rolnika ukraińskiego, bo ja dobrze wiem, jaka tam jest polityka.
Ale żyję z rolnictwa.
Tam jest mało polityków, mało rolników jest tak naprawdę, którzy uprawiają, jak mają
Nie jestem rolnikiem, ale żyję z rolnictwa.
Widzi pan tą grupkę tam?
tylko własne potrzeby.
No, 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 no.
Wszystko to jest oligarchów.
To są ukry.
I to jest takie złe
No my ich możemy przepędzić za chwilę.
Tu jest taka grupka, ona się powiększa.
nastawienie w Ukrainie na Polaka. Bardzo złe, co nam się Polakom nie podoba.
Nie
Niektórzy Polacy teraz uciekają z Ukrainy, bo takie jest nastawienie, że rolnicy blokują przejścia
można ich przepędzić, bo przyszli z nagraniami też wszystko.
Czym?
Tu nic nie zrobisz, wiesz, z nimi.
graniczne i nie przepuszczają broni i innych rzeczy, które potrzebne są.
Ale można ich ośmieszyć.
Nic
Prawda?
To jest w ręce, widzisz, organizatorów w tym układzie, no.
podobnego. To jest nieprawda. Wszystko, jeżeli chodzi o humanitaria
Wiesz, jak zrobisz
Albo
i o broń,
jakiś inny ruch,
zignorować, albo zignorować, albo
wszystko przepuszczamy.
albo zmiażdżyć, no tak.
ośmieszyć.
Wszystko. Tylko niech Państwo zauważą,
Nie, nie używać siły, nie.
No w sensie takim, nie?
że jeżeli teraz jest wojna i
Siłowo to jest...
Wyśmiać, ośmieszyć.
Ukraina walczy o swoją niepodległość, a Rosja na nią napadła.
No ale ze skandowaniem też
I niech Państwo pomyślą logicznie, jak może tak być, że Polska, rząd polski nie reaguje i ściąga
uważać, bo to mocno zaszkodzi.
Podstawowym pytaniem to bym zadał, w jaki sposób tutaj bronią swojej ojczyzny.
Ściąga na miliardy, bym powiedziała nawet na biliony, żywność, drzewo i nie tylko z Rosji,
No ci tutaj młodzież, która tutaj stoi, kurwa, w wieku poborowym w Polsce siedzi.
To jest jakieś nieporozumienie, co oni tu robią w ogóle?
napędzając rynek gospodarki w Rosji. A po co Rosji pieniądze?
Są albo zamówieni, opłaceni.
Po to, żeby Ukraina
No tak, no.
Tak.
przegrała. Tak czy nie tak?
No wysłali jednego.
Że mi
No widzi pan.
by było wstyd.
Wysłali jednego na samochód, no.
A to, że ktoś tam mówi, że my rolnicy wywalamy i nie szanujemy zboża, to jest nieprawda.
Mi by było wstyd, kurwa.
Proszę pana, filmiki też można w różny sposób nagrać. To tak samo jak policja napadła w Warszawie na nas, też oberwałam osobiście gazem.
Raz, raz.
Chociaż stałam z boku, nic nie robiłam, tylko nagrywałam komórką i też oberwałam.
Okej.
Także proszę pana, też
Ja przepraszam, przerwiemy chwilę ten dialog, później jeszcze jak coś to wrócimy do rozmowy. Ja tylko tak dla spuentowania przeczytam. 80% do zakupu materiałów nasadzeniowego owoców jagodowych, winogron, chmielu. To są dopłaty na Ukrainie. 50% do nawodnienia upraw, 30% do maszyn, do upraw sadowniczych, 50% do przetwórstwa owoców, chłodnie, 500% do hektara, 500 zł do hektara gryki, do 300 hektarów, 470 zł do hektara ze strony, 470 do hektara za straty, 50% do budowy przechowywalni ziemniaka. To są dopłaty na Ukrainie, które dostają oligarchowie, biorą tą kasę, a my, biedni, przy tych marnych dopłatach mamy wytrzymać tą konkurencję. Jeżeli masz receptę na to, odpowiedz sobie sam. A ja przerywam w tym momencie tą polemikę, bo szkoda naszego czasu. Natomiast w tym momencie, szanowni Państwo, poproszę jeszcze o zabranie głosu. Jest tu z nami emerytowany pan profesor, który też zabierze głos. Podkreślimy, bo to tak w mediach przekazują, że to prości chłopi protestują, bo takich właśnie komentatorów zapraszają do programu. Dlatego no, sytuację mamy jaką mamy. Dlatego proszę o wypowiedź pana profesora. No teraz akurat część rolników odjeżdża. Już pojadą, a my Mówimy koronkę do miłosierdzia Bożego o 15, jak przyjadą, żeby te zakłócenia minęły. Koronkę do miłosierdzia Bożego, modląc się za Ukrainę i modląc się za naszą ojczyznę. A tych, którzy są no niewierzący, no to mam nadzieję, że z pokorą przyjmą to, co my nosimy w sercu.
Proszę Państwa, przyszedłem tutaj po to, aby pokazać, że w waszym proteście uczestniczą nie tylko prości ludzie i nie jest tak, jak się mówi, że ludzie wykształceni są za Zielonym Ładem. Wszystkie środki masowego przekazu kłamią, mówiąc, że protesty takich ludzi jak wy są to protesty ludzi prostych, nieuczonych, którzy nie znają, nie wiedzą, jakie jest dobro, czym jest dobro świata, czym jest dobro Polski i tamują postęp. Wszystko to są bzdury. Proszę Państwa, jestem emerytowanym profesorem uniwersytetu. 45 lat prowadziłem wykłady i wiem dobrze, jak wygląda sprawa fałszowania poparcia środowisk naukowych dla Zielonego Ładu. Ludzie, którzy nie mają żadnej moralności na uniwersytetach, nie tylko bałamucą młodzież, ale podpierają Zielony Ład w telewizji, w internecie swoimi nazwiskami, tylko dlatego, że dostają za to kasę, że dostają za to granty, że mają lepszą ścieżkę do kariery.
Tak jest.
Taka jest prawda, proszę Państwa.
Media to samo.
Największym nieszczęściem tego kraju jest to, że ci, którzy powinni młodzież wychowywać przez ostatnie 30 lat, tą młodzież psują. Że uczelniane środowiska nie uczą ich tego, co jest złe i tego, co jest dobre. Że nie uczą ich kochać swojego kraju i nie